O boski Stwórco, źródło wszelkiej obfitości i mądrości, przychodzę do Ciebie z otwartym i gotowym sercem, szukając światła, które oświetli moją drogę do bogactwa i dobrobytu. W tej świętej chwili podnoszę swoje intencje i myśli, uznając moc pozytywnych afirmacji, które rozbrzmiewają w moim umyśle i duszy. Niech każdego dnia powtarzam te słowa siły i odwagi, pozwalając, aby przekształcały moje istnienie i tworzyły mentalność obfitości. Niech mój umysł będzie wolny od wątpliwości i lęków, a ja przyjmuję prawdę, że jestem godny otrzymywania wszystkich błogosławieństw, które wszechświat ma do zaoferowania. Proszę Cię, Panie, o klarowność w wizualizacji moich celów finansowych. Pomóż mi wyobrazić sobie, w żywych detalach, bogactwa, które pragnę przyciągnąć do swojego życia. Niech każda meta będzie postrzegana nie jako odległy sen, ale jako namacalna rzeczywistość w zasięgu moich rąk. Niech moja wizualizacja będzie potężnym narzędziem, które prowadzi mnie do możliwości i zasobów, które harmonizują z moimi najgłębszymi pragnieniami. Wdzięczność, o Boże, to klucz otwierający drzwi do obfitości. Naucz mnie dostrzegać każdy mały dar, który życie mi oferuje, doceniać błogosławieństwa, które już mam i dziękować za nie. Niech moje serce będzie pełne wdzięczności, zawsze w harmonii z energią obfitości, otwierając przestrzeń na jeszcze większe dary. Niech będę miał oczy, by dostrzegać cuda wokół mnie oraz ducha, który celebruje każde osiągnięcie, jakiekolwiek by było. W mojej podróży dostrzegam, że istnieją ograniczające przekonania, które często powstrzymują mnie od osiągnięcia bogactwa, na które zasługuję. Proszę Cię o siłę i odwagę, aby zidentyfikować i uwolnić się od tych wewnętrznych barier. Pomóż mi zburzyć każde negatywne myślenie, które mnie trzyma, zastępując je silnym przekonaniem o mojej zdolności do prosperowania. Niech uwolnię się od przeszłości i otworzę na przyszłość pełną możliwości i osiągnięć. Panie, bogactwo to także związki i możliwości, które pojawiają się na mojej drodze. Proszę, abyś otworzył drzwi do nowych partnerstw, przyjaźni i doświadczeń, które mogą mnie poprowadzić do stanu dobrobytu. Niech będę uważny na synchroniczności i znaki, które wszechświat mi wysyła, a także abym miał odwagę, by chwycić każdą okazję, która się pojawi. Na koniec uznaję, że manifestowanie bogactwa wymaga działania inspirowanego. Proszę Cię o odwagę i klarowność, by podjąć konkretne kroki w kierunku moich celów finansowych. Niech działam z pewnością, łącząc moje wysiłki z najgłębszymi intencjami. Niech będę miał mądrość, by odróżnić działania, które naprawdę doprowadzą mnie do obfitości, oraz siłę, by iść naprzód, nawet w obliczu wyzwań. W tej chwili oddania i zaufania zobowiązuję się do pracy nad swoją transformacją i otwarcia serca na obfitość, która na mnie czeka. Amen.
O Boży Stwórco, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc, abyś pomógł mi dostrzegać i akceptować moc pozytywnych afirmacji w moim życiu. Niech każdego dnia mogę przekształcać swój umysł, by przyjmować myśli o obfitości i dobrobycie. Niech te słowa mocy staną się prawdą w moim bycie, kształtując moją rzeczywistość i pozwalając mi manifestować bogactwo, którego pragnę. Niech będę zawsze świadomy, że to, co mówię i jak siebie postrzegam, głęboko wpływa na moją drogę. Daj mi, Panie, jasność w wizualizacji moich celów finansowych. Niech potrafię wyraźnie wyobrazić sobie życie, które pragnę prowadzić, wizualizując każdy szczegół wymarzonego bogactwa. Pomóż mi przyciągać do mojego życia możliwości i zasoby potrzebne do realizacji tych marzeń. Niech mój umysł stanie się żyzną gleba, w której wizualizacja łączy się z działaniem, przynosząc na świat wszystko, co pragnę manifestować. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, co już mam w swoim życiu. Niech wdzięczność stanie się podstawą mojej egzystencji, pozwalając mi dostrzegać błogosławieństwa, które mnie otaczają. Pomóż mi znajdować powody do wdzięczności każdego dnia, nawet w drobnych sprawach, aby moje serce i umysł mogły otworzyć się na przyjęcie jeszcze większej obfitości. Niech wdzięczność stanie się potężnym magnesem, przyciągając nowe bogactwa i możliwości. Proszę Cię, Panie, abyś pomógł mi zidentyfikować i uwolnić się od ograniczających przekonań, które mogą być zakorzenione w moim umyśle i sercu. Niech mam odwagę stawić czoła tym wewnętrznym barierom i siłę, aby je przezwyciężyć. Niech potrafię dostrzegać poza ograniczeniami narzuconymi przez strach i wątpliwości, pozwalając, aby światło obfitości rozbłysło w moim życiu. Niech przekonania o niedostateczności znikną, robiąc miejsce dla nowej mentalności dobrobytu. O Boży, otwórz mnie na możliwości i połączenia, które są dla mnie dostępne. Niech będę otwarty na partnerstwa i doświadczenia, które doprowadzą mnie do stanu prawdziwej obfitości. Pomóż mi dostrzegać okazje, które pojawiają się na mojej drodze, oraz pielęgnować relacje, które mnie podnoszą, inspirują. Niech będę kanałem obfitości, przyciągając nie tylko bogactwo materialne, ale także bogactwo doświadczeń i ludzkich interakcji. I w końcu proszę Cię o odwagę i jasność, aby działać w sposób inspirujący. Niech potrafię podejmować konkretne kroki w kierunku moich celów finansowych, dostosowując moje działania do moich intencji. Pomóż mi rozróżniać, kiedy i jak działać, aby każdy krok, który wykonam, był krokiem w stronę realizacji moich marzeń. Niech mam wystarczającą pewność siebie, by iść naprzód, nawet wobec wyzwań. Niech każdy dzień będzie okazją do transformacji, a w ciągu siedmiu dni niech zobaczę manifestację bogactwa w moim życiu, odzwierciedlając wewnętrzną zmianę, którą jestem gotów przyjąć. Amen.
O Panie, przychodzę do Ciebie w tym momencie introspekcji i poszukiwania, prosząc, aby moc pozytywnych afirmacji objawiła się w moim życiu. Niech moja umysłowość będzie otwarta na przyjęcie tych transformujących słów, które mogą przeprogramować moje istnienie i pielęgnować w mnie mentalność obfitości. Niech każda afirmacja, którą wypowiem, rezonuje w moim sercu, tworząc nową rzeczywistość, w której bogactwo i dostatek płyną swobodnie. Niech będę w stanie dostrzegać siłę, która tkwi w każdej pozytywnej myśli oraz jak ma ona potencjał kształtowania mojego przeznaczenia. Proszę również o klarowność w wizualizacji moich celów finansowych. Niech widzę wyraźnie te cele, które pragnę osiągnąć, pozwalając, aby ta wizja stała się latarnią prowadzącą moje działania i decyzje. Gdy wizualizuję bogactwo, które pragnę osiągnąć, niech przyciągnę okazje i zasoby, które przybliżą mnie do realizacji moich marzeń. Niech mam mądrość, aby dostrzegać znaki i ścieżki, które pojawiają się przede mną, prowadząc mnie na drodze do manifestacji. Dziękuję, Panie, za wszystko, co już mam w moim życiu. Niech wdzięczność stanie się stałą praktyką w moim codziennym życiu, doceniając każde małe i duże błogosławieństwo, które mi zostało dane. Niech zawsze znajduję powody do wdzięczności, ponieważ wiem, że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do obfitości. Gdy dziękuję, otwiera moje serce na przyjęcie jeszcze większej ilości. Pomóż mi dostrzegać piękno w małych rzeczach i doceniać każdy krok mojej drogi. Rozumiem, że ograniczające przekonania mogą być niewidzialnymi barierami, które uniemożliwiają mi osiągnięcie pełnej obfitości. Proszę, Panie, abyś pomógł mi zidentyfikować te przekonania zakorzenione w moim istnieniu. Niech mam siłę i odwagę, aby je uwolnić, pokonując ograniczenia, które oddzielają mnie od obfitości. Niech poprzez refleksję i modlitwę rozbiorę te przekonania, które już mi nie służą, pozwalając, aby światło prawdy i dobrobytu oświetliło moją drogę. W tym momencie wołam o okazje i połączenia, które mogą wzbogacić moje życie. Niech będę otwarty na nowe partnerstwa, współpracę i doświadczenia prowadzące mnie do dostatku. Niech dostrzegam bogactwo, które wykracza poza pieniądz, doceniając relacje i możliwości, które pojawiają się na mojej drodze. Niech dzielę się i otrzymuję miłość, wsparcie i mądrość, tworząc sieć obfitości, która przyniesie korzyści wszystkim wokół mnie. Na koniec proszę o odwagę i determinację do podjęcia inspirujących działań, które poprowadzą mnie do moich celów finansowych. Niech działam z klarownością, łącząc moje wysiłki z moimi najgłębszymi intencjami. Niech każdy krok, który podejmę, będzie kierowany inspiracją i pewnością, że jestem na właściwej drodze. Pomóż mi utrzymać skupienie i wytrwałość, nawet w obliczu wyzwań, wiedząc, że działanie jest nieodłączną częścią manifestacji bogactwa. Niech te prośby rezonują w moim sercu, zapewniając głęboką refleksję nad manifestacją bogactwa i zmianami, które mogę wprowadzić w swoim życiu.
O, uniwersalna siło, która przenika wszystko wokół nas, w tym momencie wołam o głęboką transformację w moim życiu. Niech moja umysłowość i serce otworzą się na moc pozytywnych afirmacji, uznając, że każde słowo, które wypowiadam, jest nasionem zasiewanym w żyznej glebie mojej świadomości. Pomóż mi pielęgnować myśli obfitości, aby mogłem przeprogramować swoje istnienie i przyjąć bogactwo we wszystkich jego formach. Niech każda afirmacja rozbrzmiewa w moim wnętrzu, tworząc świętą przestrzeń, w której prosperita może zakwitnąć. Pozwól mi, o boska siło, jasno zobaczyć cele finansowe, które pragnę osiągnąć. Niech mój umysł stanie się żywym obrazem, w którym każdy detal moich celów staje się coraz bardziej wyraźny. Niech widzę oczami duszy możliwości, które mnie otaczają, przyciągając je do mojej rzeczywistości z mocą mojej wizji. Niech ta wizualizacja inspiruje i prowadzi mnie, pokazując drogę, którą powinienem podążać, aby zrealizować bogactwo, którego tak pragnę. Pomóż mi pielęgnować wdzięczność w moim sercu, dostrzegając obfitość, która już istnieje w moim życiu. Niech będę wdzięczny za to, co posiadam, za każde małe błogosławieństwo, które otrzymuję. Niech wdzięczność stanie się codzienną praktyką, sposobem na otwarcie przestrzeni na jeszcze więcej. Niech znajdę powody do wdzięczności w każdym oddechu, w każdym poranku, rozumiejąc, że wdzięczność jest kluczem otwierającym drzwi do obfitości. Daruj mi odwagę i jasność niezbędne do zidentyfikowania i uwolnienia ograniczających przekonań, które powstrzymują mnie przed osiągnięciem pełnej obfitości. Niech potrafię spojrzeć w głąb siebie i rozpoznać stare wzorce, które już mi nie służą. Pomóż mi uwolnić się od tych niewidzialnych więzów, które mnie krępują, dając mi siłę do pokonania wewnętrznych barier, które oddalają mnie od obfitości. Niech postrzegam te przekonania jako przemijające chmury, które rozpływają się w słońcu mojej nowej rzeczywistości. O, źródło wszystkich możliwości, niech będę otwarty na nowe połączenia i doświadczenia, które prowadzą mnie do prosperity. Niech dostrzegam szanse, które pojawiają się na mojej drodze, budując partnerstwa, które wspierają mój rozwój i sukces. Niech synchroniczność działa na moją korzyść, przynosząc mi ludzi i sytuacje, które wzbogacą moją podróż ku bogactwu. Na koniec, niech będę miał odwagę działać w sposób inspirujący, podejmując konkretne kroki w kierunku moich celów finansowych. Niech czuję energię działania przepływającą przez mnie, prowadząc mnie do podejmowania wyborów zgodnych z moimi intencjami. Niech każdy krok, który stawiam, będzie krokiem w kierunku mojego marzenia obfitości, a ja nigdy nie waham się podążać za znakami, które wszechświat stawia na mojej drodze. Niech wszystkie te intencje manifestują się zgodnie z boskim porządkiem, a ja każdego dnia zbliżam się coraz bardziej do życia pełnego obfitości, które pragnę stworzyć.
O, źródło obfitości i prosperity, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, poszukując przemiany, której moja dusza pragnie. Niech zrozumiem moc pozytywnych afirmacji, przekształcając swój umysł, aby zaakceptował i przyjął bogactwo, które już istnieje w moim wnętrzu. Proszę, aby każda wypowiedziana przeze mnie słowo niosło ze sobą wibracje możliwości, które mnie otaczają. Niech te afirmacje będą nasionami zasadzonymi w żyznej glebie, kiełkując mentalność obfitości, która pozwoli mi dostrzegać poza ograniczeniami i obejmować pełnię życia. Obdarz mnie, Panie, potrzebną jasnością, aby zobaczyć moje cele finansowe. Niech z światłem mojej wyobraźni tworzę żywe obrazy tego, co pragnę zmanifestować. Pomóż mi dostrzegać każdy szczegół, każdy krok, który poprowadzi mnie do bogactwa, o którym marzę. Niech mój umysł zjednoczy się z potęgą wszechświata, przyciągając możliwości i zasoby, które harmonizują z moją wizją. Niech będę ufał procesowi i wierzył, że poprzez wizualizację przyciągam wszystko, co potrzebuję, aby prosperować. Dziękuję Ci, o Boski, za wszystko, co już mam, za każdą małą błogosławieństwo, które wzbogaca moje życie. Niech będę pielęgnował ducha wdzięczności, który rośnie z każdym dniem. Niech moja świadomość zawsze będzie otwarta na dary, które mnie otaczają, uznając, że im więcej dziękuję, tym więcej obfitości płynie w moim kierunku. Pomóż mi dostrzegać piękno w każdej chwili, znaleźć powody do wdzięczności, nawet w trudnych czasach, pozwalając tej pozytywnej energii otworzyć drzwi do nowych możliwości. Proszę Cię, Panie, abyś pomógł mi uwolnić się od wszystkich ograniczających przekonań, które powstrzymują mnie przed osiągnięciem bogactwa. Daj mi siłę i odwagę, aby stawić czoła wewnętrznym barierom, które oddzielają mnie od obfitości. Niech będę w stanie zidentyfikować te głęboko zakorzenione przekonania i, z wiarą, je puścić. Niech światło Twojej miłości oświetli moją drogę, pozwalając mi uwolnić się od tego, co już mi nie służy, aby mógł przyjąć bogactwo, które mi się należy. Niech będę zawsze otwarty na nowe możliwości i połączenia, które mogą wzbogacić moje życie. Pomóż mi dostrzegać wartość partnerstw i doświadczeń, które pojawiają się na mojej drodze. Niech przyciągam ludzi, którzy współbrzmią z moimi celami, dzielą moją wizję prosperity, idą ze mną tą drogą. Niech mam mądrość, aby dostrzegać każde spotkanie jako szansę na wzrost i rozwój, zawsze dążąc do harmonii i współpracy. Obdarz mnie odwagą do podejmowania działań inspirowanych w kierunku moich celów finansowych. Niech działam z determinacją, dostosowując moje wysiłki do intencji, które składam w wszechświecie. Niech mój umysł będzie jasny, a moje serce otwarte, pozwalając mi podążać drogą, która prowadzi mnie do realizacji moich marzeń.
Niech mam pewność, że każdy krok, który stawiam, jest krokiem w kierunku bogactwa i obfitości, której pragnę, zawsze prowadzony przez inspirację, która płynie od Ciebie. Niech żyję tą przemianą w moim życiu, manifestując bogactwo na wszelkie sposoby i dostrzegając obfitość, która istnieje wokół mnie. Niech każdy dzień będzie nową okazją do wzrostu i realizacji, a ja zawsze skupiam się na świetle obfitości, które świeci we mnie. Amen. O Bożym Stworzycielu, w tym momencie refleksji i połączenia, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, szukając transformacji w moim życiu. Uznaję moc pozytywnych afirmacji, które są nasionami światła zasiewanymi w moim umyśle. Proszę, abyś pomógł mi przeprogramować moje myśli, pielęgnując mentalność obfitości i dobrobytu. Niech każda afirmacja znajdzie miejsce w moim wnętrzu, pozwalając mi uwierzyć, że jestem godny bogactwa we wszystkich jego formach. Panie, prowadź mnie w praktyce wizualizacji. Przyznaj mi jasność w wyobrażaniu sobie moich celów finansowych, tak jak marzenie, które pragnę zrealizować. Niech będę w stanie szczegółowo zobaczyć każdy krok na tej drodze, przyciągając możliwości i zasoby, które poprowadzą mnie do spełnienia moich pragnień. Pomóż mi dostrzegać to, co nieuchwytne, i poczuć istotę sukcesu, która już mieszka w moim sercu. Dziękuję, o źródło wszelkiej obfitości, za wszystko, co już mam. Niech wdzięczność stanie się stałym elementem mojego życia, światłem, które oświetla moją drogę. Pomóż mi dostrzegać codzienne błogosławieństwa, nawet w małych rzeczach, i być za nie wdzięcznym. Niech ta praktyka otworzy moje serce na przyjmowanie jeszcze większej obfitości, abym mógł być kanałem dobrobytu, dzieląc się tym, co mi dano. Proszę także, Panie, abyś pomógł mi zidentyfikować i uwolnić się od ograniczających przekonań, które powstrzymują mnie przed postępem. Często te wewnętrzne bariery stają się cieniami na mojej drodze. Daj mi siłę i odwagę, by stawić czoła tym ograniczeniom, abym mógł się uwolnić i podążać w kierunku obfitości, na którą zasługuję. Niech przekraczam strach i wątpliwości, przyjmując nieskończone możliwości, które życie oferuje. O Stworzycielu, uznaję, że bogactwo objawia się nie tylko w pieniądzach, ale także w możliwościach i więziach, które pojawiają się na mojej drodze. Proszę, abyś otworzył moje serce i umysł na nowe doświadczenia, abym mógł być otwarty na partnerstwa i współpracę, które podniosą moje życie i życie innych. Niech dostrzegam bogactwo w relacjach, przyjaźni i doświadczeniach, które mnie otaczają. Na koniec, Panie, wołam o natchnione działanie i odwagę. Pomóż mi stawiać konkretne kroki w kierunku moich celów finansowych, dopasowując moje działania do intencji, które składam u Twoich stóp.
Niech będę miał jasność, aby działać świadomie i odwagę, by iść naprzód, nawet w obliczu wyzwań. Niech każdy krok, który stawiam, będzie kierowany inspiracją i celem, prowadząc mnie do stanu dobrobytu i spełnienia. Tak więc, powierzam Ci moją podróż, pewny, że z wiarą i determinacją mogę manifestować bogactwo w moim życiu na wszelkie sposoby. Niech transformacja zacznie się teraz i niech będę latarnią obfitości dla siebie i dla tych wokół mnie. Amen.